Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj jest 2 grudnia i zapraszam Was na podsumowanie czytelnicze listopada. Jest ze mną kotek. Przepraszam za wszelkie dźwięki, ale no on tak ma, że musi hałasować, także tyle. Udało mi się przeczytać raz, dwa, trzy, cztery, pięć, siedem książek. Generalnie niby niedużo, ale część z tych książek była taka, bym powiedziała, objętościowo dosyć spora, także bardzo się cieszę, że no udało mi się je przeczytać. I właściwie muszę powiedzieć, że większość z tych książek była naprawdę dobra, także no co, zaczynajmy. Pierwsza książka to Finlay Donovan nadchodzi autorstwa L. Cosimano. Jest to taki, bym powiedziała, lekki kryminał, trochę komedia kryminalna. Nasza główna bohaterka jest pisarką kryminałów i kiedy udaje się na spotkanie ze swoją wydawczynią czy też redaktorką, rozmawiają właśnie o jakiejś tam fabule książki kryminalnej. Ta rozmowa jest podsłyszana przez panią, która siedzi gdzieś tam obok w tej restauracji i ona mylnie interpretuje tą rozmowę i myśli, że Finlay jest płatną zabójczynią i chce zlecić jej pewną sprawę. No i tutaj oczywiście cała fabuła się zaczyna. Muszę powiedzieć, że bardzo przyjemnie mi się czytało tę książkę. Mogłam zrozumieć jakby Finlay. Oczywiście to jest... Chrupku, proszę Cię, idź, idź spać gdzie indziej. Jest to, bym powiedziała, no fabuła bardzo wydumana, tak? I w prawdziwym życiu nie mogłaby ona się wydarzyć, natomiast w postaci tej powieści była bardzo fajna. Jedyny minus jest taki, że kończy się ta książka takim dosyć plot twistem, może nie, ale tak się kończy, że chcemy wiedzieć, co będzie dalej. A kolejne tomy nie były wydane w Polsce. To też nie jest nowa książka. Wydana była w 2022, także no nie wiem, czy są pomysły tutaj na wydanie kolejnych tomów, natomiast no mi się podobało. Jeśli szukacie czegoś lekkiego i przyjemnego, to polecam serdecznie. Następnie przeczytałam Fuck, Fame and Game autorstwa Elżbiety Turle. Tu jest taki podtytuł Co faceci robią w sieci. To jest kolejna książka z tej serii wydawnictwa Krytyki Politycznej Niefikcja, którą ja czytałam. Ale muszę powiedzieć, że ta była zdecydowanie najgorsza. Mamy tutaj taką redaktorkę, tak, czyli kobietę powiedzmy już w dojrzałym wieku, która stwierdza, że zajmie się tym, co robią młodzi mężczyźni w internecie. I to jest właśnie trochę takie pisane w ten sposób, jakbyście rozmawiali z babcią o Facebooku. Natomiast tu jest dużo jakichś takich wynurzeń. Mamy tutaj bohaterów Warsaw Shore, właśnie tego Wojciecha Gole bodajże, tak, który zajmuje się tym Fame MMA, czy co to jest.
Czy mnie to interesuje? Nie do końca. Myślałam, że dowiem się czegoś ciekawszego, a tutaj właściwie mam takie wynurzenia różnych mężczyzn, z których nie wynika nic, ponieważ autorka też nam tylko prezentuje, że są tacy mężczyźni i oni mają taką historię i ci mężczyźni opowiadają nam swoją historię, ale czy to zmienia moje życie? Nie, w żaden sposób. Także no tego Wam zdecydowanie nie polecam. Następnie w audiobooku przesłuchałam Wróć przed zmrokiem Riley, jak on ma? Riley Sager. I to jest thriller, który bardzo mi się podobał. Mamy tutaj historię nawiedzonego domu. Nasza główna bohaterka dziedziczy w spadku dom, z którego wraz z rodzicami jako dziecko się wyprowadzili bardzo nagle, ponieważ tam podobno straszyło. No i potem jak oni się wyprowadzili z tego domu, jej ojciec napisał książkę o tym właśnie, jaki ten dom był nawiedzony. No i ta książka okazała się gigantycznym bestsellerem i życie naszej bohaterki i w ogóle jej rodziny tak naprawdę rozwijało się w tle tej całej historii. Ona wręcz, wiecie, w szkole była prześladowana przez to, że jej ojciec napisał taką książkę i tak dalej, i tak dalej. No i ona jako dorosła osoba wraca właśnie do tego domu, chce go sprzedać, wyremontować najpierw, później sprzedać. No i zastanawia się, gdzie jest prawda, czy ten dom jest faktycznie nawiedzony i co tu się dzieje. Ja słuchałam tego w audiobooku i naprawdę super był ten audiobook zrobiony. Bardzo mnie to wciągnęło, ja właściwie w jeden dzień większość przesłuchałam, bo byłam tak zaciekawiona tym, co tam dalej się wydarzy. Zakończenie jest moim zdaniem takie trochę pospieszone i zdecydowanie no, można by to gdzieś tam lepiej ugrać, natomiast ogólnie bardzo mi się podobała ta książka i mogę Wam ją polecić. No i na pewno też będę chciała sięgnąć po coś innego, co pisał Riley Sager. Także jeśli macie jakieś rekomendacje co do innych jego książek, to zostawcie proszę poniżej. Następna pozycja to Weronika i pingwiny autorstwa Hazel Prior. To jest taka powieść obyczajowa, którą dorwałam gdzieś tam w Biedronce, natomiast już kiedyś ją widziałam w bibliotece i wtedy mnie jakoś zaintrygowała, ale jak mówię, jak znalazłam ją za 10 zł, to mówię, kupię sobie. I właściwie prawie od razu zaczęłam ją czytać. Jest to wspaniała historia, bardzo taka wzruszająca, chwytająca za serce. Nasza główna bohaterka Weronika to taka 80-letnia kobieta, bardzo zamożna, która mieszka sama, ma taką pomocnicę, jakąś gosposię, którą dyryguje. No i Weronika nie widzi potrzeby w kontaktach z innymi ludźmi, nie lubi ludzi, jest bardziej taką samotniczką. Natomiast no, ma spory majątek i zdaje sobie sprawę z tego, że nie będzie żyła wiecznie i zaczyna zastanawiać się, co zrobić z tym majątkiem. I z jednej strony widzi program w telewizji, w którym właśnie tam naukowcy opowiadają o pingwinach i ten program ją tak fascynuje, że postanawia właśnie zgłębić temat pingwinów, tej grupy badawczej, która bodajże to było na Antarktydzie, nie, na Szetlandach chyba.
Nie wiem, na jakiejś tam odległej, <laughs> wiecie, miejscówce toczą się te badania, a z drugiej strony zleca pewnej agencji, takiej, nie wiem, czy to detektywistycznej, żeby sprawdzić, czy na pewno ona jest sama na świecie, czy nie została jej jakaś rodzina. No i więcej Wam nie będę opowiadać, dlatego że nie chcę Wam zaspoilerować. Cudowna naprawdę historia, taka lekka, ale jak mówię, właśnie chwytająca za serce, taki ciepły kocyk trochę, momentami zabawna, taka na pewno też wciągająca, że chcemy po prostu poznać tą historię, aczkolwiek tutaj też jakieś tam przykre momenty i bolesna historia życia Weroniki jest opisywana. Natomiast nie wiem, no myślę, że jak macie zły humor, to jest to świetna pozycja i na pewno poprawi Wam ten humor i poczujecie, że nie jesteście sami na świecie, tylko właśnie zawsze znajdzie się gdzieś ktoś, kto będzie waszą rodziną, tak? Czy to właśnie biologiczną, czy też niebiologiczną, i że gdzieś tam właśnie jednak te relacje międzyludzkie i dobroć ludzka zwycięża. Także to było coś wspaniałego i polecam Wam serdecznie. Następnie, zupełnie w innym klimacie, przeczytałam też zbiór opowiadań Gąsienica autorstwa Renpo Edogawa. To jest japoński tomik opowiadań wydany przez Tajfuny i są to opowiadania takie kryminalne opowiadania grozy. Renpo Edogawa jest albo był, ponieważ to są opowiadania wydane gdzieś tam w latach 20., w latach 30., więc właśnie był urodzony w tamtym okresie. Natomiast czytając te opowiadania nie ma się jakby poczucia, że są w jakiś sposób archaiczne. Są naprawdę bardzo ciekawe i bardzo błyskotliwe. Nie są straszne w większości. Może tytułowe opowiadanie Gąsienica jest takie, bym powiedziała, dosyć brutalne i trochę może obrzydliwe dla niektórych. Natomiast w większości są to po prostu jakieś zagadki kryminalne, które ktoś w jakiś sposób musi rozwiązać i rozwiązuje je w sposób bardzo błyskotliwy. Ja bawiłam się naprawdę świetnie i mogę Wam serdecznie polecić. Też w przedmowie było powiedziane, że to jakby nazwisko autora, czyli Renpo Edogawa, jest to pewien gdzieś tam wymyślony tutaj przydomek, który miał nawiązywać do Edgara Allana Poe, bo trochę właśnie faktycznie jak się to wymawia, Renpo Edogawa, no to trochę gdzieś tam brzmi podobnie. Także jeśli znacie właśnie opowiadania Edgara Allana Poe, to możecie się trochę chociaż spodziewać, jakiego klimatu opowiadania to będą.
Naprawdę bardzo mi się podobały, zupełnie się tego nie spodziewałam, a były no naprawdę wyjątkowo interesujące i przede wszystkim inteligentne, takie, że my jako czytelnicy nie do końca mogliśmy się może domyślić tego rozwiązania. Także no, dawno nie czytałam zbioru opowiadań z tak dużą przyjemnością jak właśnie ten. No i pozostając w klimacie japońskim, Ludzie, którzy jedzą ciemność. Ciemność Richarda Lloyd Perry'ego. Podtytuł Prawdziwa historia dziewczyny, która zaginęła w Tokio i zła, które ją pochłonęło. O tej pozycji mówiłam już Wam kilkukrotnie. To jest taki reportaż true crime. Richard Lloyd Parry przez wiele lat pracował w Tokio jako korespondent. No i mniej więcej w tym czasie, kiedy on właśnie był w Tokio, przyleciała tam Brytyjka wraz z koleżanką, pracowały jako hostessy w nocnym klubie, no i ta dziewczyna zaginęła. Tak się zbiegło po prostu w czasie, że też niedługo później premier brytyjski Tony Blair odwiedzał Japonię i wtedy właśnie ojciec Lucy, bo tak też ona się nazywała, był w Japonii, zwołał konferencję, nagłośnił sprawę, więc pomimo, że w tym okresie było wiele różnych spraw kryminalnych, wiele zaginięć, no ta sprawa dzięki paru zbiegom okoliczności i determinacji rodziny wypłynęła gdzieś tam na szerokie wody i było o niej dosyć dużo wiadomo. Tutaj jest to naprawdę ciekawa pozycja, dlatego że autor nie skupia się właśnie na samej tej sprawie, na jakichś tam brutalnych detalach, tylko próbuje nam zarysować bardzo szeroki obraz. Po pierwsze właśnie, jakie relacje w rodzinie panowały, następnie właśnie jakie było Tokio w tamtych czasach i autor też próbuje nam właśnie nakreślić tutaj Tokio tamtych czasów. Przede wszystkim chce nam właśnie opowiedzieć o tym, jak wyglądała praca hostessy, ponieważ no, kojarzy się to jednoznacznie nam. Natomiast tutaj z tej opowieści wynika właśnie, że przez to, że ta japońska kultura jest nam tak odległa, no to też właśnie ta praca hostessy jest czymś zupełnie innym. Następnie dochodzimy właśnie tutaj do tego, do rodziny, tak, czyli do ojca Lucy, który przyleciał właśnie, żeby szukać córki oraz jej siostry Sofii. Dużo właśnie treści tej książki poświęconych jest nim. I też powiedzmy, szczególnie obraz właśnie tego jej ojca, no może być w różny sposób bardzo interpretowany. No i dochodzimy w końcu do tego, co się wydarzyło i kim był sprawca. I na temat tego sprawcy też bardzo wiele tutaj jest powiedziane, przeanalizowane i autor próbował gdzieś tam to zrozumieć, dlaczego to się mogło wydarzyć. No i też ostatni fragment, praktycznie to cała rozprawa sądowa, proces, który toczył się wiele, wiele lat, jego winnik i bardzo jest to ciekawe, dlatego że ja nigdy w życiu nie miałam żadnego kontaktu, jeśli chodzi o sądownictwo w Japonii, natomiast no, wygląda to zupełnie inaczej niż u nas. Właściwie kiedy ktoś już jest sądzony, to jest to jednoznaczne z tym, że jest winny. I no, ta procedura, że tak powiem, jest zupełnie inna. Także naprawdę mogę Wam polecić tą pozycję. Jest to ciekawy reportaż. Nie jest może aż tak pasjonujący, że po prostu się przekłada gdzieś tam kartki. Natomiast no, niesie ze sobą bardzo wiele treści, których ja wcześniej nie wiedziałam, także pomijając jakby samą sprawę, dowiedziałam się tutaj bardzo, bardzo wiele na temat Japonii. Także jeśli to państwo Was interesuje, to serdecznie polecam. A jeśli interesuje Was sama kwestia właśnie Lucy, to z tego co widziałam jest chyba 1,5-godzinny dokument na Netflixie, który nazywa się Zaginięcie Lucy Blackman. Nie oglądałam go jeszcze, także no nie umiem powiedzieć, czy polecam, czy nie. Natomiast wydaje się mi, że to jest po prostu jakaś tam skrótowa wersja tego reportażu. I ostatnia pozycja, którą skończyłam w listopadzie, to Zaginiony metal Brandona Sandersona. Jest to czwarty tom drugiej ery, no i siódmy tom ogólnie, jeśli chodzi o tą serię Zrodzonego z mgły. Tutaj inaczej jakoś to określają. Druga era czego? Nie, dobrze, druga era Zrodzonego z mgły. Już wielokrotnie Wam opowiadałam, że to jest po prostu taka fantastyka, ale trochę bardziej kryminalna, trochę w takich czasach Dzikiego Zachodu. No i tutaj mamy gdzieś tam to finalne rozwiązanie akcji. Podobała mi się ta historia, nie była może jakaś taka rewelacyjna aż. Natomiast jednak dobrze zakończyła moim zdaniem tą serię, znowu wprowadziła pewne ciekawostki, nawet kilka razy byłam taka, no co ty? I taka byłam zdziwiona tym, co tutaj się na kartach tej powieści znalazło. Także no mi się ona podobała, na pewno będę czytać dalej Brandona Sandersona. I co? No czekam na kolejne te tomy, na kolejną erę. Nie wiem, kiedy to nastąpi. Jeśli macie jakieś przecieki, to dajcie znać, ponieważ z tego, co czytałam, kolejna era to ma być era rewolucji przemysłowej i gdzieś tam lata takie 1800. Także no bardzo mnie to intryguje i bardzo mnie to ciekawi i szczególnie właśnie jak bohaterowie z tej tutaj ery, z tej serii będą przechodzić właśnie do tej kolejnej.
Także to byłoby na tyle. Wszystkie książki, które udało mi się przeczytać. Jakoś ten listopad mi przeleciał kompletnie przez palce, ale cieszę się, ponieważ kilka książek właśnie z tych, które planowałam sobie przeczytać do końca roku, udało mi się zrealizować. Także co? Bardzo Wam dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się!